Liverpool fartownie wygrywa i dalej walczy o wygranie ligi. Grzegorz Krychowiak pożegnał się z greckimi kibicami, a Arkadiusz Milik kolejny raz kłóci się z trenerem. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat między innymi o Leo Messim, który od 2023 roku ma grać w Stanach Zjednoczonych, powołania Czesława Michniewicza, 39 piłkarzy, 5 bramkarzy i znowu bez Rafała Gikiewicza. Kolejny gracz Bayernu Monachium odmówił podpisania nowej umowy. Angel Di Maria odchodzi z Paris Saint Germain. Kolejny polski bramkarz będzie grał w Premier League. Łzy i wielkie emocje w Turynie. Chiellini i Dybala pożegnali się z Juventusem. Kosztowna porażka Fiorentiny oraz Arsenalu. Nasza reprezentacja U17 została zdemolowana przez Francję, a Ibra wybił szybę w klubowym autokarze. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. Lecimy po 250 tysięcy, a jeżeli chcesz pomóc, to koniecznie subskrybuj kanał. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 macie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. Liverpool dalej ma szansę na wygranie ligi. Wczoraj pokonali 2-1 Southampton. Trochę jednak o wynik musieli drżeć, bowiem od 13 minuty przegrywali, po czym gonili wynik. Minamino dał wyrównanie, a bramka dająca prowadzenie padła w 67 minucie. Był to bardzo fartowny gol, bowiem piłka przypadkowo trafiła na głowę Matipa, który pokonał bramkarza. Liverpool traci tylko jeden punkt do Manchesteru City, a do końca tego sezonu pozostała tylko jedna kolejka. Obywatele zagrają z Aston Villą, a Liverpool zmierzy się z Watfordem. Zakończyła się krótka przygoda Grzegorza Krychowiaka z grecką ligą. Polak wczoraj po meczu z Olympiakosem Pireus pożegnał się z kibicami, dziękując za ich niezwykłą gościnność. Nie można jednak wykluczyć, że pomimo tego pożegnania, to Polak tutaj powróci w nowym sezonie. Należy dogadać się jeszcze z Krasnodarem, no a jeżeli to się uda, to wtedy być może znowu zobaczymy Krychę w greckiej lidze. Francuska prasa pisze o niezadowoleniu Arkadiusza Milika. Polak nie pojawił się na murawie w ostatnim meczu Olympique Marsylii nawet na chwilę, choć w przerwie tego meczu wykonał całą rozgrzewkę. Zazwyczaj gdy zawodnik rozgrzewa się na maksa, to tylko po to, aby za chwilę pojawić się na boisku. Trener jednak zdecydował inaczej i po zmianie stron Milik dalej grzał ławę. O konflikcie Arka z trenerem słyszeliśmy już od dawna. Potem jednak sytuacja nieco się uspokoiła, ale jak widać chyba tylko medialnie tak to wyglądało. Być może słaba atmosfera w drużynie sprawi, że Milik postara się o transfer. Zdaniem dziennikarza Alexa Kandala z Direct TV, Leo Messi rozegra jeszcze jeden sezon w Paris Saint Germain. Nie ma zamiaru przedłużać jednak umowy i po jej wygaśnięciu ma dołączyć do Interu Miami, czyli drużyny Davida Beckhama. Oznacza to, że od lata 2023 roku będzie grał w Stanach Zjednoczonych. Dodatkowo ma zakupić także 35% udziałów w klubie Beckhama, tak więc nie dość, że będzie grał dla tego klubu, to będzie także jego współwłaścicielem. Waszym zdaniem właśnie tak będzie wyglądała przyszłość Leo Messiego, czy jednak dołączy jeszcze do innego europejskiego klubu? Napiszcie na dole w komentarzu.
Czesław Michniewicz na zbliżające się zgrupowanie reprezentacji Polski powołał aż 39 piłkarzy. Zgrupowanie rzecz jasna jest zaplanowane przed zbliżającymi się czerwcowymi pojedynkami w Lidze Europy. Nie zabrakło Szczęsnego, Krychowiaka czy oczywiście Lewandowskiego, ale kilka nazwisk na pewno zaskoczyło. Selekcjoner zdecydował się na powołanie aż 5 bramkarzy: Szczęsnego, Skorupskiego, Drągowskiego, Grabarę oraz Sloninę. Na pewno nie jest to dobra informacja dla Rafała Gikiewicza, który po raz kolejny został pominięty. Swój debiut w kadrze może zaliczyć Jakub Kiwior ze Spezii czy Kamil Pestka z Cracovii. Powołany został także Nikola Zalewski. To zapewne efekt jego ostatnich znakomitych występów w koszulce AS Romy. Z napastników znalazło się także miejsce dla Adama Buksy oraz Karola Świderskiego. W Bayernie Monachium nie tylko Robert Lewandowski odmówił podpisania nowej umowy, ale także Serge Gnabry. Niemiec, podobnie jak Polak, zamierza zmienić otoczenie i spróbować swoich sił w innej lidze. To wielka strata dla Gwiazdy Południa, a jak donoszą niemieckie media, władze klubu zaczęły kontaktować się z agentami takich piłkarzy jak Ousmane Dembele czy Sadio Mané. Wcześniej rozmawiano już także o transferach Sebastiana Hallera z Ajaxu oraz Sasy Kalajdzicia z VfB Stuttgart. Zbliżające się okienko transferowe i kolejny sezon może być naprawdę bardzo ciężki dla Bayernu. Swoją przygodę z Paris Saint-Germain po tym sezonie zapewne zakończy Kylian Mbappé. Tak samo stanie się z Angelem Di Marią, który także zamierza opuścić klub. To właśnie on ma zastąpić Paulo Dybala w Juventusie, a o transferze Dybali więcej powiemy za chwilę. Di Maria przed Paris Saint-Germain grał w Manchesterze United, tam za dużej kariery nie zrobił i sądzę, że nie zrealizował także wszelkich planów w Paryżu. W ambicjach mieli oczywiście wygranie Champions League, ale to jednak się nie udało. Osobiście uważam, że Juventus wykonuje dobry ruch, a Di Maria będzie mógł zaliczyć kolejną ligę. A co wy uważacie o tym transferze? Napiszcie na dole w komentarzu. Jak poinformował Tomasz Włodarczyk z portalu meczyki.pl, od kolejnego sezonu będziemy mieli w Premier League kolejnego bramkarza. Nasz kraj bowiem bramkarzami słynie i do Jana Bednarka w Southampton ma dołączyć Bartłomiej Drągowski. Polak niestety kończy ten sezon jako rezerwowy bramkarz, choć zaczynał go między słupkami Fiorentiny. Włodarczyk podaje, że zainteresowanie było także z Hiszpanii, ale Drągowski miał przyjąć ofertę świętych. Czy jest to awans? Ciężko powiedzieć, ale jeżeli chodzi o ligę, to przeskok na inną planetę. Życzymy powodzenia. Piłka nożna to piękny sport, a takie chwile, jakie miały miejsce w poniedziałek na Allianz Stadium, tylko to udowadniają. W 17 minucie rywalizacji z Lazio boisko opuścił Giorgio Chiellini. Była to nieprzypadkowa minuta, bowiem 17 lat włoski defensor spędził w Juventusie, a teraz kończy się jego przygoda z tym włoskim klubem. Oklaskom, jakie zgotowały dla niego tłumy zgromadzone na stadionie, nie było końca. Opaskę kapitana przekazał Paulo Dybali, pożegnał się z kolegami na murawie, a już po opuszczeniu boiska wykonał rundę honorową dookoła stadionu, żegnając się z kibicami. Piękna historia prawdziwej legendy starej damy, Choć to prawdziwy twardziel, to i on w takich sytuacjach uronił łzę. Nie było to jedyne smutne pożegnanie tego wieczoru dla kibiców Juventusu. W drugiej części tego meczu to Paulo Dybala opuszczał boisko. On także po tym sezonie opuszcza Juventus. Dybala zalał się łzami, a trybuny płakały wspólnie z nim. Choć w Juve spędził 7, a nie 17 lat, to w pamięci kibiców pozostanie na zawsze. W tym meczu gola zdobył Dusan Vlahović i wykonał cieszynkę Paulo Dybali, aby uczcić argentyńskiego piłkarza. Spotkanie z Lazio ostatecznie zakończyło się remisem po 2. Po rywalizacji takie zdjęcie obiegło internet. Vlahović oraz Paulo Dybala siedzieli sami na murawie pustego stadionu. Dość zaskakujący wynik rywalizacji mieliśmy w Genoi, bowiem Sampdoria zatrzymała Fiorentinę i pokonała ich 4-1. Już po 30 minutach gospodarze prowadzili 2-0. Cały mecz rozegrał Bartosz Bereszyński, a Krzysztof Piątek, tak jak ostatnio ma to w zwyczaju, mecz rozpoczął na ławce rezerwowych. Trener jednak w minucie 66 na niego postawił, ale polski napastnik nie był w stanie tutaj nic zmienić. Taki wynik bardzo mocno skomplikował ich sytuację. Walczyli bowiem o Ligę Europy, a teraz zajmują 7. pozycję i łapią się jedynie do Ligi Konferencji. Ostatni mecz zagrają z Juventusem, a AS Roma zmierzy się z Torino. Także smutny wieczór mieli kibice Arsenalu. Zaliczyli bowiem bardzo bolesną porażkę z Newcastle United 2-0 i prawdopodobnie pożegnali się z Champions League w kolejnym sezonie. Przed rozegraniem tego meczu ze Srokami mieli wszystko we własnych rękach. Wystarczyło wygrać ostatnie dwa pojedynki, ale ta sztuka nie udała się już na pierwszym z nich. Arsenal ze Srokami zagrał naprawdę bardzo słabo. Przez pierwsze pół godziny rywale mieli piłkę przy nodze przez 70 minut. Teraz szansa na awans istnieje dalej, ale Tottenham, który ich wyprzedził, musi przegrać swój ostatni mecz, a kanonierzy swoją rywalizację koniecznie muszą wygrać. 2 dni temu nasi reprezentanci U17 zostali totalnie rozbici przez rówieśników z Francji. Mecz zakończył się wynikiem aż 6-1 dla trójkolorowych, a oglądając nawet skrót tego meczu należy mieć naprawdę silne nerwy, bo łatwo można się zdenerwować. Wisienką na torcie była kontra naszych piłkarzy, którzy zderzyli się biegnąc i stracili piłkę. To po prostu nie wymaga komentarza. Po meczu pojawiły się ogromne słowa krytyki w stronę naszych rodaków, a ich występ porównywano do stanu polskiej piłki. Dodam tylko, że ten mecz był rozgrywany w ramach Mistrzostw Europy U17. Do interesującej sytuacji doszło przed meczem AC Milanu z Atalantą. Piłkarze Rossoneri przywitały tłumy kibiców, a Zlatan poczuł tę energię i panującą atmosferę, że postanowił podgrzać ją jeszcze mocniej. Zaczął uderzać w szybę czołową autokaru, że ona nie wytrzymała i pękła. Reakcja kierowcy była wymowna, no ale i tak wielki szacun dla niego, że odważył się zwrócić Zlatanowi uwagę.
I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Rzecz jasna, najważniejszym dzisiejszym meczem będzie finał Ligi Europy, czyli pojedynek Eintrachtu Frankfurt z Glasgow Rangers. Na kogo w tym meczu stawiacie? Kto waszym zdaniem będzie rywalizował w Sewilli po zakończonej rywalizacji? Napiszcie na dole w komentarzu. Na dziś to koniec, dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Wpadajcie do mnie na Twittera oraz na Instagrama, linki macie w opisie. Jeżeli interesujecie się piłką nożną, to koniecznie subskrybujcie kanał, my lecimy po 250 tysięcy widzów. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!